Najpierw ustalamy sobie najwyższy punkt na głowie poprzez przesunięcie grzebienia i to jest ten punkt. Jak już mamy ten punkt, to oddzielamy sobie separację tylną od przodu takim jednym ruchem grzebienia, oddzielając sobie przód od tyłu w ten sposób. I spinamy klamerkami. I z drugiej strony przechodzimy na drugą stronę, nigdy nie działamy grzebieniem po przeciwnej, jednym ruchem w dół. Najlepiej staramy się, żeby przedziałki były jak najdokładniejsze. Dlaczego tak robimy? Dlatego, że włosy z przodu mogą być ostrzyżone w trochę inny sposób. Na przykład mogą być cieniowane fronty, może być grzywka, mogą być różne rzeczy. I jest ich troszeczkę mniej niż z tyłu. Mamy w tej chwili oddzielony przód od tyłu. Teraz patrzymy, gdzie jest górka potyliczna, czyli gdzie jest taki najbardziej wystający moment. I on jest mniej więcej tu. Można przyłożyć grzebień i jak tu jest puste pole, a ten grzebień się przykłada, to znaczy, że to jest tu. Dobrze jest sobie tu podzielić też głowę wz-, tak wzdłuż, na pół, po to, żeby było nam łatwiej oddzielić separację. I oddzielamy sobie tą separację od ucha do tej górki potylicznej. Najlepiej jednym ruchem. Mamy to. Wyczesujemy włosy. Spinamy jedną sekcję i, i drugą sekcję. Wyczesujemy. Zawsze pamiętajmy o tym, żeby praca przy strzyżeniu była taka czysta i dokładna.
Spinamy sobie włosy. I co teraz mamy? Mamy oddzielony przód, ale mamy też tył podzielony względem górki potylicznej, czyli mamy to odcięcie w tym punkcie newralgicznym. Dlaczego? Dlatego, że górka potyliczna może nam dużo pokazać w kształcie głowy. Gdzie jest ten, ten wzgórek, gdzie jest, gdzie jak włosy będą się układać, tak? Czyli możemy go bardziej pokazać, jeśli tu jest płaska głowa, wtedy poprzez odpowiednie strzyżenie podniesiemy tutaj te włosy. <clears throat> Lub też wręcz przeciwnie, możemy zrobić zupełnie inny kształt. I teraz, jeżeli chcemy ostrzyc włosy na równo, bo taki jest zamiar tutaj, to w zależności od tego, ile jest tych włosów, możemy zrobić albo dwie sekcje, czyli podzielić na pół, albo na trzy części. Ponieważ tu są włosy dosyć cienkie, delikatne i chcemy obciąć dwa centymetry, wystarczy, że podzielimy to na pół. I dzielimy na pół. Staramy się też to zrobić jak najbardziej precyzyjnie. Ok, stop.